Ja bym ją wystawił na sklepach za 540 tysięcy około. To jest uczciwa cena jak za tak rozwiniętą fabułę.
Plan jest taki, żeby złożyć wniosek do KPO, to po pierwsze dywersyfikacja, dywersyfikacja, dywersyfikacja.
No.
Czy by tu jakiegoś crowdfundingu nie uruchomić, może jakiś Kickstarter? Mamy tu pewien element edukacyjny.
Rozwijanie świadomości, jak rozwijać gospodarkę w XXI wieku w centrum Europy. Ja bym tutaj jeszcze na pewno zrobił coś z elektrycznymi rowerami i hulajnogami, ewentualnie też zastanowił się nad założeniem jakiegoś klubu. Myślę, że pokazałbym taką aplikację swojemu dziecku, jeśli tylko bym miał. Myślę, że też można by dodać tutaj jakiś wątek szpitala i składanie wniosków jako szpital. Wtedy mogło być trochę trudniej. Ta fabuła by się stała trochę bardziej wymagająca.
Już teraz możecie zagrać, sami się spróbować i przekonać o tym, czy jesteście gotowi na to, żeby składać wnioski. polska.appvinio.com to jest ten adres. Udostępniamy to za darmo, jeszcze bez złożonego wniosku, jeszcze bez przypłyniętego hajsu.
Czas ruszyć w rejs. Wejdź na www.polska.appvinio.com i zawalcz o jacht dla swojego biznesu. A w międzyczasie zasubskrybuj nasz kanał, daj lajka i napisz w komentarzu, czy udało Ci się już wypłynąć na biznesowe wody.